Cześć, siema, z tej strony Goldzor i witam was w kolejnym, czwartym już odcinku z y, FIFA Ultimate Team czternaście z aplikacji Web App. Dzisiaj pokażę wam skład, którym rozpocznę moją przygodę z nową produkcją od E A. I no i lecimy, nie ma co, nie ma na co czekać. Zaczynamy oczywiście od bramkarza. Jest nim Helton, Brazylijczyk. Eee, osiemdziesiąt trzy diving, osiemdziesiąt pięć reflex, siedemdziesiąt osiem handling, siedemdziesiąt sześć kicking, osiemdziesiąt positioning, kupiony za dziewięćset i no i myślę, że to będzie jeden z lepszych brazylijskich bramkarzy w grze.
Ladies and gentlemen, about to land in Johannesburg. Please fasten your seatbelts, ensure that the seat back is upright position, that your armrests are down and your tables folded away. Dames en here,
Eee, no chyba jego jedynym konkurentem jest tak naprawdę Julio Cesar i no i co, no myślę, że dziewięćset coinsów to jak, jak naprawdę bardzo dobra cena za tego, za tego golkipera. Przechodzimy do środkowe, pier-, pierwszego ze środkowych obrońców, nie, jest nim Royo, kupiony za czterysta coinsów, siedemdziesiąt dwa pace, siedemdziesiąt siedem obrona, osiemdziesiąt główki, siedemdziesiąt dwa podania, naprawdę wow! I kupiony za jedyne czterysta coinsów, tak jak mówię, więc to był, to myślę będzie jeden z lepszych, e, środkowych obrońców z ligi portugalskiej, bo taki właśnie skład tutaj buduję nim, znaczy już, już jest zbudowany, taki właśnie skład zbudowany. Drugim środkowym obrońcą jest oczywiście Mangala, osiemdziesiąt jeden overall, siedemdziesiąt siedem pace, osiemdziesiąt dwa obrona, osiemdziesiąt siedem główki, wow, jeszcze większe wow. I kupiony za trzy tysiące dwieście, jest to najdroższy zawodnik z mojego składu, no ale z pewnością się opłaca, jeszcze sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, więc naprawdę bardzo dobry środkowy obrońca, najlepszy zdecydowanie z ligi portugalskiej. No i on tutaj z Royo będzie tworzył naprawdę parę fantastycznych stoperów, mam taką nadzieję. Przechodzimy do prawego obrońcy, a na nim, yy, a na tej pozycji Danilo, prawy obrońca z Porto, a więc już mamy trzech zawodników z Porto. osiemdziesiąt trzy pace, siedemdziesiąt sześć obrona, siedemdziesiąt osiem dribbling, siedemdziesiąt dwa strzał, siedemdziesiąt siedem podanie, siedemdziesiąt główki. Wszystkie statystyki powyżej siedemdziesięciu. Naprawdę bardzo, bardzo solidny prawy obrońca. W dodatku ma bardzo mocne uderzenie i naprawdę mm, ma, y, high, high attacking work rate, czyli będzie się często podłączał. I no i to jest, myślę, zdecydowanie fantastyczny zakup, tym bardziej, że kupiony za jedyne sześćset coinsów. Więc no cieszę się, że udało mi się go wyrwać za tak niską kwotę. Lewy obrońca, na lewej obrońce Siqueira z Benfiki. Witamy pierwszego zawodnika Benfiki. osiemdziesiąt jeden tempo, osiemdziesiąt jeden dribbling. No zobaczcie na ten dribbling tych moich obrońców, naprawdę wow. siedem-, siedemdziesiąt pięć obrona, siedemdziesiąt sześć podanie, siedemdziesiąt, yy, główki.
Wow, wow, wow. Ile razy już mówiłem wow, dużo razy, ale no naprawdę większość zawodników z tego składu zasługuje na słowo wow. Wow. Serio. Pi- kupiłem za pięćset pięćdziesiąt coinsów. Kolejny świetny moim zdaniem zawodnik. Jedyny pomocnik defensywny, no bo takie ustawienie cztery trzy trzy, opcja druga. Defur. Naprawdę jestem pod wrażeniem jego statystyk w tej Fifie. Zobaczmy, siedemdziesiąt trzy pace, siedemdziesiąt sześć dribbling, sześćdziesiąt osiem strzały, siedemdziesiąt cztery obrona, siedemdziesiąt osiem podania, sześćdziesiąt pięć główki. Yy, powiedziałem przed chwilą, że jestem pod wrażeniem jego statystyk. Yy, no tutaj jak się tak patrzycie, pewnie nie wyglądają zachęcająco, ale uwierzcie mi, on będzie naprawdę dobrym zawodnikiem. I no i kupiony za jedyne czterysta coinsów. No więc nic więcej mówić nie trzeba. Na razie średnia tych coinsów to jest chyba, no ten Mangala tylko taki, no pewnie około tysiąc, tak? Średnia. Oczywiście wam podliczę ten skład na końcu i wpiszę w komentarzach, ile za niego dałem. A tymczasem przechodzimy do pierwszego e, środkowego pomocnika, jest nim Perez z Benfiki, a więc drugi gracz z Benfiki. osiemdziesiąt jeden pace, osiemdziesiąt dwa dribbling, siedemdziesiąt dwa strzały, siedemdziesiąt pięć obrona, siedemdziesiąt sześć podania, sześćdziesiąt pięć główki. Kupiony za jedyne sześćset coins. Serio. Widzicie, że naprawdę ci zawodnicy z Ligi Portugalskiej są tani, a solidni i to jest idealna drużyna na początek FIFA czternaście. Sorry za takie tutaj jakieś takie ym, no postoje w moim mówieniu, ale ktoś mi łazi po domu i nie wiem kto, kto tą osobą jest. Yy, aha, gdzie jest mój... Gdzie jest LOL? Czekajcie, bo znalazłem... Aha, tak, okej. Okay. Drugim yy, środkowym pomocnikiem jest Quintero. Tak, Kolumbijczyk z Porto, więc tutaj jest granie bardzo ładne z Mangalą i z Danilo. I statystyki siedemdziesiąt pięć pace, osiemdziesiąt cztery dribbling, siedemdziesiąt jeden strzały, trzydzieści dziewięć obrona, siedemdziesiąt cztery podania, czterdzieści trzy główki. Ale to, co jest w nim najlepsze, to fantastyczne rzuty wolne. No i mam nadzieję, że kilka tych bramek mi nastrzela. Kupiony za ile? Za czterysta pięćdziesiąt coinsów, standardowo bardzo niska kwota. Przechodzimy do prawego skrzydłowego, no i tutaj, jeśli ktoś oglądał mnie z FIFA trzynaście, no to y, pierwszy sezon Ultimate Team, to mógł się już spodziewać, kto będzie na tej pozycji. Boom! Carrillo. Tak, to jest mój ulubiony zawodnik z FIFA trzynaście, serio, serio, to jest mój ulubiony zawodnik z FIFA cztery, trzynaście. No i statystyki w tej FIFA ma również imponujące. osiemdziesiąt osiem pace, osiemdziesiąt dwa dribbling, siedemdziesiąt jeden strzał, czterdzieści dwa obrona, sześćdziesiąt osiem podania, sześćdziesiąt sześć główki. No ale ten pace i ten dribbling, wow, wow, wow. I oczywiście cztery gwiazdki sztuczek. Będzie, będzie bardzo dobrym zawodnikiem. Kupiony za czterysta pięćdziesiąt coinsów. Co więcej mi trzeba? Nic, nic, absolutnie nic. Lewy skrzydłowy, a nim Serb, tak? To jest Serb, żebym nie sfailował.
Serb Duricic. Jak mam sprawdzić, czy to jest Serb? Tak, Serb Duricic. osiemdziesiąt sześć pace, osiemdziesiąt sześć dribbling, sześćdziesiąt osiem strzału, czterdzieści osiem obrona, siedemdziesiąt jeden podania, pięćdziesiąt osiem główki. Kupiony za siedemset coinsów, głównie dlatego, że jest kartą świecącą, więc jego wartość discardowa wynosi sześćset tam ileś, więc no więc musiał być taki, ale i tak cena jak za niego jest bardzo niska, bo ma, bo ma bardzo dobre statystyki, więc, więc nie dziwmy się. No i napastnikiem w naszej drużynie jest, postawiłem na Kolumbijczyka, drugiego Kolumbijczyka z, w naszej ekipie i jest nim Martinez. To będzie naprawdę bestia. Kolejny gracz z Porto. No i zobaczcie te statystyki. osiemdziesiąt dwa pace, siedemdziesiąt osiem dribbling, siedemdziesiąt pięć strzał, pięćdziesiąt dziewięć obrona, sześćdziesiąt siedem podanie, osiemdziesiąt sześć główki.
Ladies and gentlemen, we are about to land in Johannesburg. Please fasten your seatbelts, ensure that your seat backs are in the upright position, have your armrests set down, and your tray table and footrest are folded away.
Jest bardzo silny, a siła w tej FIFA będzie się naprawdę liczyć.
Ladies and gentlemen,
Ma cztery gwiazdki sztuczek, jest dosyć szybki, ma dobre uderzenie, a i coś czuję, że będzie mi się nim fantastycznie grało. No i kupiony za jedyne tysiąc pięćset monet, więc naprawdę jeszcze raz wow, wow, wow za cenę tych zawodników. Nie spodziewałem się, że tak tanio ich mogę dostać. Widzicie, wszyscy mają po dziewięć chemistry, dziesięć ma tutaj Mangala z, z Danilo. Wszyscy po dziewięć, więc jest naprawdę fajnie. I no i to było na tyle. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Chleb pszenny, nie patrzcie na tą <laughs> nazwę. Nie wiem czemu chleb pszenny, nie pytajcie mnie. I dziękuję wam za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Naprawdę polecam wam stworzenie właśnie takiego składu bądź podobnego. Wiem, że Kamyk chyba coś budował też e, z Ligi Portugalskiej, bo no umówmy się, jest to naprawdę tania liga, a solidna, więc serdecznie wam polecam. Jeszcze raz dziękuję, no i do zobaczenia w seriach z FIFA czternaście. Oczekujcie tego na moim kanale, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa, pa!